Jak powiązać status przetworzenia KSeF ze statusem księgowym w Rachmistrzu i Rewizorze nexo/nexo PRO? Aby zdecydować, które dokumenty z KSeF mają być gotowe do automatycznej dekretacji, a które wymagają jeszcze Twojej uwagi, możesz skonfigurować mapowanie statusów księgowych. Wejdź do modułu Konfiguracja i wybierz parametry KSeF. Na zakładce Podstawowe znajdź sekcję Mapowanie statusu przetworzenia na status księgowy. To tutaj decydujesz, co dzieje się z dokumentem wewnątrz programu. Zwróć uwagę na wiersz do przetworzenia tylko w księgowości. Domyślnie przypisany jest mu status księgowy opisany. Oznacza to, że taki dokument może zostać natychmiast zadekretowany automatycznie. Status księgowy możesz pobierać z konfiguracji obsługi typów dokumentów. Jeśli chcesz wymusić dodatkową weryfikację, zmień tę wartość na nieopisany. Wtedy pobrana e-faktura nie zostanie zadekretowana przez schemat, dopóki ręcznie nie uzupełnisz jej opisu i nie zmienisz statusu na opisany. Po wprowadzeniu zmian kliknij Zapisz. Dzięki temu masz pewność, że żaden dokument nie zostanie zaksięgowany automatycznie bez Twojej akceptacji.